Mirek wie, że błękitno-zielona infrastruktura to przyszłość, dlatego coraz częściej uwzględnia w projektach rozwiązania mające na celu łagodzenie zmian klimatu. Dlatego zdecydował się na montaż ekstensywnego dachu zielonego, który odbija promieniowanie słoneczne i zmniejsza obciążenie cieplne powierzchni dachu i konstrukcji budynków. Do tego zatrzymuje aż od czterdziestu do osiemdziesięciu procent opadów. Jak to działa? Dach zielony składa się z kilku warstw, zależnie od wybranego systemu. Każda warstwa w danym systemie ma swoją rolę, a rośliny dobierane są tak, by całość miała cienką i lekką strukturę, a dach służył na lata. Firma Xero Flor, obecna na polskim rynku już ponad dwadzieścia pięć lat, oferuje cztery rozwiązania systemowe dachów zielonych. Zawsze dobierane pod konkretnego klienta i jego potrzeby. To nie tylko idealne rozwiązanie do retencji wód opadowych. Taki dach zmniejsza też hałas. Odbija i częściowo pochłania od dwudziestu do trzydziestu decybeli. Warstwy systemu chronią także dach. Dachy przykryte papą lub membranami wymagają renowacji co pięć siedem lat, a dachy zielone chronią hydroizolację i nie trzeba jej wymieniać. Ekstensywne dachy zielone łagodzą miejski klimat. Zwiększają wilgotność powietrza, odciążają kanalizację miejską, wzbogacają powietrze w tlen. Nie tylko Mirek wpadł na takie rozwiązanie. Xero Flor pokrył do tej pory matami dachy o powierzchni miliona siedmiuset tysięcy metrów kwadratowych, co daje zazielenienie dwustu trzydziestu ośmiu boisk piłkarskich. Wejdź na stronę w w w kropka xeroflor kropka p l i dowiedz się, jaki system będzie odpowiedni do Twojego domu i jakie korzyści Ci przyniesie.